Siema, dzisiaj będziemy zdobywać netherite'owego seta na serwerze Josha i Johna, no czyli Tobiasza i Mikolsa, JJSMP. No, ja gram na podserwerze numer 1. Jak ktoś chce, to zapraszam na te koordynaty. Mogę się z kimś poklepać. Niech w komentarzu napisze. I tak, chciałbym jeszcze z takich ogłoszeń, że na 30 łapek w górę robię konkurs na podserwerze numer 10 na kilof z wydajnością 10, więc zapraszam do zostawienia łapki, subskrypcji. A teraz zapraszam do oglądania. Dobra, tepa pierwsza osoba, bo zapomniałem wspomnieć, że póki co będziemy tepać. Póki co będziemy tepać. Pyk. Bierzemy kolce. Okej, dobra, jakiś bambik. Ale serce sobie sprzedam. Co? No Boże, miał całe eku zasyfione. Co jest? Umarł! Umarł! No way! No way! Nie! Nie! Nie, to się nie dzieje! To się nie dzieje! Nie! Naszym... No oh, no Co się stało? Nie sądziłem... Miał jakieś... Nie miał żadnych pereł ani nic. Trochę dziwne, ale dobra. Biorę w sumie sobie shulker boxa. Idę na homa. No i dobra. Zarąbiście. To sobie odłożę do EC-ta. Znaczy do shulkera. Przydałoby się tu EC-ta kupić, ale i tak tu co chwilę ktoś przychodzi i nam niszczy tą bazę i znowu musimy to odbudowywać. Już mieliśmy na tym podserwerze, no bo nie gram tu sam, gram z czteroma kolegami. Jednego kanał może podlinkuję w opisie, bo on tam sobie raz po raz nagrywa, więc polecam, polecam. Fajne ma filmy, nawet na niektórych ja wystąpiłem, więc no. Ej, dobra, zaprosiłem mojego kolegę w sumie, bo chciał zagrać ze mną. Więc będziemy teraz we dwójkę trapować i się będziemy itemami dzielić. Szymon, możesz się przywitać. Tak.
No, siema, siema.
Siema, siema. No, więc no czekamy, aż się ktoś tepnie. Dobra, stary. Ej, dobra, tepa kolejny, tepa kolejny, tepam go.
Możesz te accept all zawsze zrobić.
Poczekaj. Dobra, nie, dobra, umarł po prostu.
No. Możesz te accept all zawsze zrobić. Bo to...
Że się wtedy wszyscy się tepają?
Tak.
A.
No ale się tepał tylko jeden w sumie, nie? Ej, w ogóle najgorsze jest teraz to, że w sumie kiedyś, kiedyś, ale to tak bardzo amatorsko nagrywałem, nie? Że wtedy, no, dawno nagrywałem, chyba ostatni odcinek miałem 2 lata temu, wszystko jest sprywatyzowane oczywiście, nie? Bo to był taki totalny wstyd. Ale no i szczerze nie wiem, ile teraz mam nagrywać, żeby wyszło tak koło 15 minut odcinka, nie? Oczywiście coś tam potnę, coś powycinam, ale tak, żeby nie było więcej niż 20 minut. I ja nie wiem, ile nagrać, nie? Więc to jest takie słabe.
Halo, halo?
No. Halo, halo.
Siema.
Siema. Ej, dobra, dobra, tepa, tepa kolejny, tepam go. Ej, to jest kokosek, pewnie jakiś koksek. Ej, skacz na dół, skacz na dół.
No chłopie.
Dobra, Bambik. Kordy zapisał pewnie. Bez kitu, kordy zapisał. Ej, weź.
Chłopie, co ci się tak...
Tepa kolejny, ale nie tepnę go teraz.
O kurwa, zginąłem.
<laughs> Co za debil. Serio umarłeś?
No.
Gdzie?
Mam teraz 5.
Gdzie? Dobra, weź tepnij, wtepnij, tu są twoje itemy.
Czekaj. Chwila.
Tepaj. Poczekaj, bo ten chomiczek MC się tepa. Dobra, tepłem cię. Slash home.
No bo ja mam tyle serc, że to szok.
Ile masz?
Aż 5.
Ej, dobra, tepa ten chomiczek Minecraft. Tepam chomiczka Minecraft. Ej. <laughs> Szymon. Ej, to jest jakiś żelak. Ej, nie tepnął kolegów, bez kitu. Lol. Serio, ty musiałeś serce zabrać? A dobra, użyj se w sumie, bo ty masz mało.
Już 7.
Dobra, tepa się kolejny. Co jest w ogóle? Dzisiaj się tak tepają ludzie, nie? Ej, bez kitu, tu nie ma bolca. Dobra, jakiś bambik. Jakiś
Ja mam serce.
No super, cieszę się. Żerujesz na mnie.
Tak. Dokładnie tak.
Dokładnie. <clears throat> Szymon.
Ej, chłop. Ale ty wiesz, że ja nie tracę tak dużo.
Tepaj do mnie. Ej, ja nie wiedziałem, że ty umrzesz. Tepaj. Chyba że masz tu homa.
Chwila. Mam.
No to tu leżą twoje ity. Ej, Szymon, bo będzie zaraz ten. Poczekaj. Zaraz pewnie będzie czyszczenie itów, więc chodź szybko.
Ej, wiesz co? Nie chcę.
Aha. Czemu?
O.
A to bym mógł na tym.
Ej, dobra, tepa kolejny, tepa kolejny. Tepam.
A ja to bym mógł na IP Changer? Jak to się nazywa?
No, IP changer, no. Ej, co jest? Chłop zrobił watera tam na dole.
No jak to się nazywa? Aplikacja do zmieniania.
No, po prostu jak zmienić IP?
Nie, mi się nie chce. Przynajmniej sobie na 1.8 potem.
<laughs> Okej.
To teraz też 5 dni. Przynajmniej w końcu zrobili antycheata, nie?
Pralka.
Tak.
<laughs> Nie no. A bez kitu, przynajmniej w końcu zrobi anty-cheat.
Jakby po co mam udawać mutację? No, to jest dobre pytanie.
<laughs> Ej. <laughs> Generalnie gadaliśmy o mutacji, więc koledze się odkleiło.
Ej. Ej.
<laughs>
Ej. Ej. Bra. Bra, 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 bra.
Nie. Nie no. <laughs> Dziękuję za koncert, Szymon.
No problem.
No problem. A ja w sumie będę płynął w świat. Może kogoś spotkam po drodze. A przy okazji będę tepał ludzi. I jak ktoś się będzie tepał, to szybko idę na homa i ten. Więc no. Ej, dobra, tepa, tepa, fixi, fixi. Tepam. Tepłem. Dobra, biorę bolce w łapę. Dobra. Jaks.
Japs?
Jaks. Okej. Skaczę na niego. Rzucił perłę takiej dużej okazji.
Jestem na terenie Gildii Hull.
Hul?
No.
W co ty grasz?
1.8, ale...
Aha.
A to nie jest to.
A wiesz, że Dragona zbanowali, nie?
To musi być to. No.
A wiesz czemu?
Nie. O.
No to... O, ktoś kupił u mnie w końcu ten. Ktoś w końcu u mnie kupił. No. No, ktoś w końcu u mnie kupił.
O. Ktoś kupił. Ktoś kupił. Ktoś kupił.
No, ktoś kupił, ktoś kupił. Ej, dobra, bo tak już trochę sobie czekam. Nikt się nie tepa. Zdobyłem dzisiaj klatę nederytową i miecz nederytowy. Myślę, że jest ok. Dzisiejszy dzień jest, myślę, że udany. Więc ja bym dzisiaj zakończył ten odcinek. Następnego odcinka możecie się spodziewać może jeszcze w tym tygodniu, albo ewentualnie w przyszłym. No, polecam zostawienie łapki w górę jeszcze raz i na 30 łapek konkurs na dziesiątce. No, to nara.